Cześć, witajcie, z tej strony MrBobru, a na waszych ekranach gości gra Sniper Elite Nazi Zombie Army. Jak pamiętacie, ostatnio przeszliśmy przez tunele śmierci, labirynt śmierci tak zwany. Wyszliśmy na powierzchnię, tutaj mieliśmy niezłą fajtę ze snajperami. Oni dalej gdzieś żyją, więc to będzie ciężkie. I teraz musimy złapać jeszcze parę pojemników z paliwem, żeby odpalić auto. Myślę, że to nie będzie aż takie trudne. Jak on się tu pojawił? Ej, tut. Tak Chmielu wracał z Pyrkonu do szkoły po balowaniu. <laughs> Pozdrawiam Chmiela, wiem, że to nie ogląda. Ale coś tam na pewno ogląda, kto zna Chmiela. I na pewno będzie się śmiał. MP40? Spoko. Dobra, tam jest pierwsze, drugie. Bo pierwsze paliwo już podnieśliśmy. Tutaj mamy drugie. Wow. Wow. Jeszcze jedno. Może tego w końcu zdejmiemy. Jeden ze snajperów, którzy tam grasują. Widzicie, oni ciągle tam skaczą. Ciągle. O, teraz tam gdzieś skoczył. Jest! Jedno mniej. <laughs> Hahaha. Tam jeszcze... Nie, to liście kurde było, bo jakiś efekt graficzny dziwny. Jezu! Nie chcę umierać! Ale z łopatą mi podszedł. Gnojek. Koniec amunicji do pistoletu. O, ale gówniane to jest. To się celować nie da. Ja chcę MP44. O wiele lepsza celność. Mi bardziej na celności zależy niż na, że tak powiem, nawet rozrzucie. O, no to się pięknie celuje. No kurde. Dobra, jeszcze mamy 3 do zdobycia kanistry. Właśnie, ostatnio Esu u mnie rozbudził rozkminę. Czy się mówi kanistry czy karnistry? Podobno karnistry, ale to w ogóle nie ma sensu, to beznadziejnie brzmi.
Nie widać na razie snajpera. Tam jakoś trzeba się przedostać. Aha, już wiem jak. Dobra, na razie tędy. Okej. Trip mines, tutaj nic. Tutaj kolejny będzie. Kanister, załóżmy. Tam jest. Low ammo. O kurde, 9 naboi nam zostało. Jest. Już amunicję mamy. Wiecie co? Chyba się do safe rooma wrócimy. On jest tu niedaleko. I amunicję po prostu dobierzemy. No bo to lipa trochę, nie? Tak biegać bez amunicji. Mam nadzieję, że będzie się dało wrócić. Tam nic nie jest zamknięte już. Dobra. Punkty lecą. Fuck, jeszcze jeden. Ale ich się tam namnożyło, no to jest straszliwe. Dobra, to będzie ciężka droga. Sprint. Dobra. Przybiegliśmy jakoś. Tu też są dziury. Też możemy nas snajpić chyba. A, my byliśmy w tej samej fabryce, ale jazda. I tutaj jest reszta chyba jeden kanister. Nie, nie tutaj. No, plus 106 ammo. Takie tam podniesienie 106 naboi. <laughs> Dobra. Trzeba znowu zejść będzie. I trzeba zesnajpić będzie tego snajpera jeszcze. No, ci snajperzy są najgorsi. Co to za pomysł? Zombie snajperzy. Come on. Tam jest. Zabiłem go? O, taka po prostu? O, tam jeszcze jeden jest. No super, zasłania mi ta. Błagam. Nie traf mnie. No nie ma jak mi trafić, bez przesady.
Gdzie on jest? Tam już się do mnie dopychają. Dobra. Tylko go znaleźć. O, jest. Mam teraz spowolnienie. Jest! Wirująca beczka! Zagłady! Dobra, poszedł. Chyba już jest czysty. Nie, jeszcze! Nade mną tuż. Fuck. Na dachu nade mną jest. Jezu. Błagam mnie. Kurczę, a ci snajperzy to chyba już się teraz respią bez końca. Mam nadzieję, że w tym odcinku ogarniemy wszystkie kanistry. No tam na górze gdzieś był. Gdzie ten tchórz? Tam jest. Jest! Gleba, śmieciu! Ciekawe, ile tu jeszcze snajperów się czai. Ile ja bym dał, żeby dowiedzieć się. Ile ja bym dał, żeby tam żadnego już nie było, tak opowiem. Bądźmy realistami. Jestem zawodowcem. A lecimy jeszcze trzy kanistry. Po drugiej stronie jakby. Wszystkie. No. Jeszcze mnie zabijesz. Dobra. Żadnego snajpera już? Pierwszy rzut oka wydaje się czysto. No tylko snajperów nie było. Dam radę z masą zombie. Może być ich tysiące tutaj.
Dobra. Jeszcze tylko dwa pojemniki z paliwem. Jesteśmy wolni. Możemy odjeżdżać stąd. Bardziej do Berlinu chyba, czy gdziekolwiek. Tam jest kolejny. A snajperów tutaj jest 10 zabiliśmy, no co najmniej. Nawet mi się nie chce tutaj przeszukiwać po jakieś tam znajdźki dodatkowe. Dobra, leżą. Teraz tutaj jeszcze jedno. I to ostatnie jest? Tak. Jezu. Dajcie sobie spokój. A, muszę wrócić? Return to truck. Jak mam okazję kogoś zabić, to lepiej zabić. Później jak mnie wezmę od tyłu na przykład, już nie idzie tak kolorowo. Dobra, do wozu! Co jest? Co za mgła? Co muszę teraz zrobić? Survive the siege, super. Ale dupa. Co za kłamcy. Rzędu zwykłe zombie. Fuck! Dobra, nie wybuchł tak mocno. Kolejny. Ten siege to już jest taka przeginka lekka. Pierwszy poziom może nie był zbyt trudny. A, czy każdy musi być trudny? Musi. To coś się zombiaczki kończą, e? Dziwi mnie, że nie ma żadnego twardszego. To było parę kamikadze. To już tak... Snajpera. Słyszałem. Znaczy widziałem pocisk. Chyba. Czy to był snajper? Nie, to jest ten. To jest ten duży. Widzę go. Wow.
Wow! Co to było? Czemu on mnie tak szybko tego? Jezu, go ledwo widzę. W tych oparach mgły. Takie romantyczne. Jest. Śmieć. Dobra, koniec? Jest. O, sama brama się otworzyła. Dobrze, że w tamtych czasach mieli automatyczne bramy. Jest. Mission success. Continue.
The Berlin Central contains a medieval occult text that may be the key to stop the zombie invasion.
Library of Evil. The Berlin Central Library contains a medieval occult text that may be the key to stopping the zombie invasion.
The Book of Souls.
The Book of Souls. You know what you must do.
You know what you must do.
Aha, czyli że ogólnie poziom nazywa się laboratorium, Boże, Biblioteka Zła i że Centralna Biblioteka Berlinu zawierała średniowieczny okultyczny? Jest takie słowo, okultyczny chyba tekst, który może być kluczem do powstrzymania inwazji zombie. Książkę dusz. Wiesz, co musisz zrobić. You know. Dobra, bierzemy tak jak ostatnio, to był świetny zestaw. Nie, o tak sobie weźmiemy. No i start game. O a to myślałem, że to 4D, to takie wiecie. No i gdzie moi ci? Get to the Library Plaza. Idziemy. O, to będzie się działo, coś czuję. To będzie źle. Całkiem ładnie. Dobra, może z pepeszki. Aha, bo nie mam za bardzo naboi do pepeszki jeszcze. No cóż. O! Czemu one tak wybiegają czasami? Jakieś retardy.
Nic nie można przeszukać, bo to nie my zabiliśmy. O! O! Gdzie oni się wybierają? O, ten zaraz wstanie, coś czuję. Nie wstał, cud. O Jezu, nie lubię, nie chcę na ulicę wychodzić, bo tu zaraz będzie dużo tych snajperów. Czemu mi do MP44 nic nie wypada? O, dopiero teraz. Pierwszą amunicję mi wypadło dzisiaj. Dobra. Szybko. SVT, super. Landmines. Colt. No Colt jeszcze okej, ale... No kurde. Peszek. Rifle ammo full. To samo chyba. MP4, dobra, to już tutaj mam trochę naboi. Dobra. Na to do Colta trzeba. Łatwo zabić te kamikadze. One są słabo uzbrojone, ale wredne. To nie zmienia faktu, że są wredne. Ogólnie chyba... O cholera. Z tego co zauważyłem, w zależności od tego, jaką broń nosimy, tyle taka amunicja nam najczęściej leci. To ciekawa sprawa jest bardzo. Dobra. Trzeba strzelać w tego gnojka. Gdzie on jest? Uchylę się 2 za 1. Nie, chyba nie. Szkoda, ładnie szło. O, świetna osłona do strzelania.
No dobra, na razie nawet możemy się wychylić. Whatever. Powiem wam tylko, że ten odcinek będzie wyjątkowo krótszy, dojdziemy tylko do checkpointa najbliższego, ponieważ ja niestety będę musiał kończyć już, a nie chcę mi się później kontynuować czegoś, co zacząłem i po prostu przechodzić 100 razy to samo. Fuck. Przestaje być śmieszne. Jest. Fajnie by ten gruby mógł wstać. To by dopiero było. Okej. Biegniemy, to już zaraz będzie niedługo checkpoint, więc mówię, to będzie troszkę krótszy odcinek. Prawdopodobnie. Okej. No jest ten. Main checkpoint? Objective completed. Nie ma checkpointa. Co za śmieciuchy. O, jest checkpoint, dobra. Tak więc wyjątkowo 20 minut zamiast pół godziny. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie. No i trzymajcie się, klępy. Hej, pa pa.